Cześć, ja jestem Olek. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam moją kompletną kolekcję Panini Road to World Cup Russia dwa tysiące osiemnaście. Na początku jest Algieria, która ma dziewięć kart, a normalnie zespoły powinny tutaj mieć osiemnaście, ale Algieria jest na początku i tak została zrobiona. Dookoła są karty bazowe, tak jak jest y, zawsze, a w środku jest karta specjalna. Znaczy dookoła też y, jest, są karty Rising Star, ale y, jest chyba tylko jedna, jak tutaj patrzę. Tak, jest tylko jedna po prawej stronie zawsze? Nie, nie zawsze po prawej stronie, ale jest jedna. I y, będę wam czytał tylko karty specjalne, bo gdybym wam, wam czytał wszystko, to wtedy odcinek by trwał chyba kilka godzin. Więc zaczynamy. Algieria. Mahrez, top player. Takich kart było tylko pięć w całym albumie. Belgia. Witsel, key player. Lukaku, goal machine. Courtois, fans favorite i De Bruyne, game changer. Chorwacja. Modric, key player. Kalinic, goal machine. Rakitic, fans favorite i Mandzukic, również fans favorite. Dania. Kjaer, defensive rock. Eriksen, key player. Emil Hoj-, Højbjerg i Schmeichel. Te dwie ostatnie karty to fans favorite. Anglia. Cahill, defensive rock. Dier, key player. Alli, game changer i Rooney, expert. Hiszpania. Ramos, defensive rock. Koke, fans favorite. Morata, goal machine i Iniesta, expert. Finlandia. Moisander, defensive rock. Pohjanpalo, goal machine. Hetemaj, fans favorite i Sparv, fans favorite. Francja. Matuidi, fans favorite. Pogba, game changer. Evra, expert i Griezmann, top player. Niemcy. Hummels, defensive rock. Müller, fans favorite. Özil, game changer i Neuer, expert. Węgry. Szalai, goal machine. Gera, fans favorite. Nikolic, fans favorite i Dzsudzsák, game changer. Włochy. Bonucci, defensive rock. Verratti, key player. Immobile, goal machine i Buffon, fans favorite. Holandia.
Strootman, Key Player, Robben, Fans Favorite, Depay, Game Changer i Stekelenburg, Expert. Norwegia. King, Goal Machine, Jarstein, Fans Favorite, Henriksen, Fans Favorite i Skjelbred, Fans Favorite. Polska. Krychowiak, Key Player, Milik, Goal Machine, Błaszczykowski, Fans Favorite i Lewandowski, Top Player. Portugalia. Pepe, Defensive Rock, Rui Patricio, Fans Favorite, Nani, Expert i Ronaldo, Top Player. Teraz jest Rumunia. Tatarusanu, Defensive Rock, Chiriches, Fans Favorite, um, Tant Tanciu, Fans Favorite i Andon, Fans Favorite. Rosja. Kokorin, Goal Machine, Akinfeev, Fans Favorite, Dżagojew, Game Changer i Shirkow, Expert. Szwajcaria. Schär, Defensive Rock, Xhaka, Key Player, Lichtsteiner, Fans Favorite i Shaqiri, Game Changer. Szwecja. Lindelöf, Defensive Rock, Granqvist, Key Player, Forsberg, Fans Favorite i Guidetti, Fans Favorite. Turcja. Çalhanoğlu, Key Player, Yilmaz, Goal Machine, mm, Şahin, Fans Favorite i Turan, Game Changer. Walia. Ramsey, Key Player, Williams, Fans Favorite, Ledley, Fans Favorite i Bale, Game Changer. Argentyna. Higuain, Goal Machine, Di Maria, Game Changer, yy, Mascherano, Expert i Messi, Top Player. Brazylia. Marquinhos, Defensive Rock, Paulinho, Key Player, Alves, Fans Favorite i Neymar, Game Changer. Chile. Medel, Defensive Rock, Bravo, Fans Favorite, Vidal, Game Changer i Sanchez, Game Changer. Kolumbia. Ospina, Fans Favorite, Falcao, Fans Favorite, Rodriguez, Game Changer i y, Muriel, Game Changer.
Meksyk. Jimenez, Goal Machine, Guadrado, Fans Favorite, Herrera, Fans Favorite, Mar Mahrez, Expert. Nowa Zelandia i Australia tutaj mają po dziewięć kart, tak jak na początku Algieria. Więc Nowa Zelandia. Wood, Fans Favorite, Australia. Jedinak, Fans Favorite. Teraz się zaczyna dodatek, który był dostępny tylko w Anglii. I jest to Irlandia, Irlandia Północna i Szkocja. Wszystkie karty specjalne to Fans Favorite. Irlandia. Coleman, Brady, Long i Walters. McGovin, McAuley, Davis i Lafferty. Dalej będzie Szkocja. Robertson, Snodgra, Snodgrass, Snodgrass, mm, Fletcher i MacArthur. I to już jest cała kolekcja. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Yy, prezentacja limitek będzie, jak będę miał już komplet. Brakuje mi na razie par, kilku X X L-ek. Yy, więc na dzisiaj to będzie wszystko. Do zobaczenia. Cześć.